On, wiem, co zrobię, zniszczę to, co moje spichlerze, pobuduję jeszcze większe i sobie powiem, teraz masz, jedz, pij, używaj, nie? Nie ma tam ani jego żony, ani jego dzieci, ani sąsiada, ani rodziny, ani wspólnoty, ani wioski, ani parafii, ani gminy. Tam nie ma nikogo, jest tylko on i jego dobro. A tak naprawdę to człowiek nie może żyć sam. Nikt z nas nie jest samotną wyspą, nikt z nas nie jest w stanie żyć zupełnie sam i wystarczyć samemu sobie. Może proboszcz nie lubi wszystkich, ale potrzebuje ludzi. Bo gdyby nie było was, to komu by głosił Słowo Boże, prawda? Więc wzajemnie od siebie zależymy.
Prezesi różnych służb w okolicy doradztwa rolniczego, szanowni rolnicy, szanowni mieszkańcy i goście gminy Lubiewo. Jest mi niezmiernie miło witać Was na dożynkach gminnych w Cierplewie. Tak jak ojciec powiedział, najważniejsze, że jesteśmy w tym dniu razem, bo to jest święto wsi polskiej, to jest święto rolników. Dzisiaj dziękujemy za zebrane plony. Nie możemy narzekać, mimo że susza dotknęła również naszą gminę, ale prężnie działa komisja, która szacuje straty. Rolników poszkodowanych jest około 400. Mam nadzieję, że ci, którzy najbardziej zostali dotknięci suszą, otrzymają pomoc, zrekompensuje im to się i tak jak dzisiaj tutaj się zgromadziliśmy, będziemy mogli cieszyć się z tego, co zebraliśmy. To najbardziej nas tutaj cieszy. Dziękuję wszystkim za to, że ci, którzy przyczynili się do przygotowania tych dożynek. Dziękuję tutaj ojcu za przygotowanie mszy, również orkiestrze. Cieszmy się i radujmy tego dnia wszyscy razem.
A przeczytam list, który skierował do Państwa, na Państwa ręce pan premier Mateusz Morawiecki. Ale na wstępie może pozwólcie Państwo, że się ukłonię nisko pani wójt, pani przewodniczącej, starostom tych dożynek, wielebnemu księdzu, wszystkim samorządowcom wszystkich szczebli, ale przede wszystkim państwu rolnikom i zebranym mieszkańcom gminy Lubiewo.
Drodzy rolnicy, szanowni państwo, dożynki to piękna, długowieczna tradycja, a obszary wiejskie to nasza narodowa duma, bogactwo i jednocześnie ważny filar polskiej gospodarki. Dożynki, coroczne święto plonów, są przykładem, jak bogata jest nasza kultura i jak wielkim skarbem są ci, którzy ją pielęgnują. Mieszkańcom wsi, rolnikom, kobietom gospodarnym i wyjątkowym, zrzeszonym w kołach gospodyń wiejskich, w te wyjątkowe dni chcę podziękować za ciężką pracę i codzienny trud. Wiemy, że polskie rolnictwo ma ogromną przyszłość. W tym celu realizujemy plan dla wsi. Dążymy do tego, by polskie rolnictwo było jeszcze bardziej nowoczesne, rentowne oraz konkurencyjne. Wdrażamy kolejne programy rozwojowe, a nasz rząd zdecydowanie zabiega o interesy polskich rolników na forum unijnym. Jednocześnie rozumiemy, że rolnictwo, jak żaden inny sektor gospodarki, narażone jest na niekorzystne zjawiska atmosferyczne. W czasie ubiegłorocznej suszy zapewniliśmy największą w tej dziedzinie pomoc w Europie, a jednocześnie najwyższą w historii Polski. Zapewniam, że również w tym roku państwo polskie stanie na wysokości zadania na miarę potrzeb i oczekiwań rolników oraz sadowników.
Przedsiębiorcy rolni, z całego serca dziękuję. Polski rząd wspiera rozwój obszarów wiejskich, dbając o wyrównywanie szans rozwojowych tych Polaków, którzy wybrali wieś jako miejsce spełniania swoich aspiracji. Prowadzimy kompleksowe działania, które odwrócą poprzednie złe tendencje wobec obszarów wiejskich, zapewniając im zrównoważony rozwój i poczucie stabilizacji. Z okazji dożynkowego święta składam wyrazy najwyższego szacunku dla waszej pracy i dla chleba, którym możemy się wspólnie podzielić. Dziękuję organizatorom dzisiejszych uroczystości. Wszystkim Państwu życzę zdrowia, pomyślności i jak najlepszych plonów w następnym roku.